Wszyscy ustawili! Przepraszam bardzo, pocz- poczekajcie chwilkę, poczekajcie, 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 poczekajcie.
No właśnie.
Siema.
Coś mi się podobało.
Y, siema, jestem z... Przedstaw się.
Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Yy,
Sama nie wiem. O, Wild Club. Miałam takie, co ona robi? Więc no, jesteśmy z przyjacielem Myry Mruczek. Pan Mruczek, przepraszam, ja się tak po prostu przyzwyczaiłam. I z... Aha.
no.
I z tobą. <laughs> No, nie wiem...
Jak ja mam się nazywa, no.
Nie wiem, co tu możemy robić. Możemy po prostu stać i nagrywać. Szyszkożercy z nami nie ma, bo jest dziwny. Słuchajcie, jest aktywny na Messengerze. Jakieś dziesięć minut temu był, ale nie dołączył do naszej rozmowy, nie wiem czemu. Mm-hmm. A więc no, mm, tak.
Mhm.
Nie wiem, co tu nagrać. Hej.
A może niech ci piszą jakieś pomysły. Jakieś takie pomysły, nie wiem. Bo to ciężko coś wymyśleć.
No, właśnie, właśnie, właśnie ona coś, pod, ona potwierdza, że ciężko mi bardzo mi coś wymyślić na kanał. I ja was naprawdę prosiłam pod tamtym filmem, abyście mi pisali pomysły na film, ale tych komentarzy było zero, więc będą nudne filmy. E, no może być Tajemnica Szczęścia, ale ja bym bardzo chciała, gdyby ktoś za mnie robił to Tajemnicę Szczęścia, bo ja bym dała po prostu wszystko, aby ktoś to za mnie robił. E, I no, dobra, no to ja żegnam z tym fajnym akcentem, bez szyszkożercy, bo szyszkożerca nie chciał tutaj po prostu z nami grać. E, I żegnam. Pa. Wam, przywitajcie się, dogrywam z szyszkożercą. Szyszkożerca się nad nami zlitował.
<laughs>
Prawda, Szyszka? <laughs> O, ubraliście się tak samo! <gasps> Obrażam się na Szyszkę. Obrażam się na ciebie.
O.
O,
Zaraz, czemu?
on się tak samo ubrał jak ja.
No dlatego się obrażam! <laughs>
A mi się takie coś nie podoba, jak ktoś tak kopiuje.
Nie wiem, jak dla mnie to właśnie, nie wiem, fajne.
A mi się podoba.
Ale ja się obrażam. <laughs> Szyszkożerca.
No, ale mi...
Obrażam się!
W ogóle widzisz, mój pet teraz jest psem.
<laughs> Nie odzywaj się do mnie.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, jak to się stało?
Ja płaczę.
A dobra, wiem.
Ej, my mamy... On, ej, on sobie też peta zmienił.
Teodor.
No.
<gasps> O kurde.
Szyszka, masz pierwszego prawdziwego fana. Ja nawet takiego nie miałam.
Serio nie miałaś?
Nie miałam. To się nawet tak ubierał tak samo jak ja.
A to jest kochane.
No Szyszka. A słuchajcie, muszę wam powiedzieć nad specjalem, który ja z Szyszką szykujemy. Jak będzie pięćset subskrypcji, czyli...
Ale ja nic o czym... Ja o tym nic nie wiem. Co jest?
Mówiłam ci, no to nie wiem, czy jest... Dobra, to potem się ten, potem się, potem się będziesz, no nie wiem, wypowiadać, czy ci się to podoba. Przynajmniej ja tak zrobię. Jeżeli będzie połowa sukcesu, czyli pięćset subskrypcji, to robię grupę na mesie, tam was dodam i, be, i będziemy tak po prostu sobie pisać.
A.
Idę po tygrysa i zywy. Ja z tą, ja z Mili się zastanawiałam, co to znaczy. To znaczy zaraz wracam. <laughs>
No.
Ok.
Tak w sumie to miało sens.
Za późno.
Opuścił grę, a ja oki.
Za późno, Szyszka.
Mm.
No.
Żyj mi.
A więc jeżeli będzie połowa sukcesu, czyli pięćset, to robimy grupę kroksy, albo buty, albo nie wiem co jeszcze. Chyba kroksy, kroksi, nie. Kroksy, koksi, o, coś takiego.
Ale coś jeszcze ze mną, bo cię zabiję.
No to nie wiem. Szyszki, szysz... Szyszki, szyszki? Co?
Szyszeczki. Szyszeczki i koks.
<laughs> Laczki, <laughs> laczki, szyszki.
Nie wiem, ja tak patrzę na mesaże, gadacie, to tak sobie dołączyłam.
No i dobrze.
No to, to dobrze.
Cześć, panie Mruczek.
Ja w ogóle nie wiem, tak, że, że...
Ciągle mi to po głowie chodzi.
Nie wiem, mi się pomieszało.
Mojemu tacie ciągle chodzi... Mój tata mi opowiadał, że chodzi mu po głowie piosenka Sanah, ale nie zna jej tytułu, ani nie umie jej zanucić. Ani nie zna kluczowego słowa.
A. O.
No to kurde.
Mm, wiecie, poczekaj.
Mam śpiewać mu wszystkie piosenki, czy co?
Wiecie, że moja mama chciała mnie nazwać Jessica?
A wiesz, jak moja mama mnie chciała nazwać?
Serio?
Mariola? Ha.
Nie.
<laughs> Jak?
Szkoda.
Genowefa?
Kinga. Kinga.
Mm, fajne by było, tylko nie pasuje do ciebie. Do ciebie pasuje jakaś taka Weronika. Weronika mi się tak zawsze kojarzy z takim...
Mi się nie podoba to imię totalnie.
Nie wiem. Ja bym chciała się nazywać...
Ja bym chciała się nazywać albo Zuzia, albo Ania.
Nie wiem. Nie wiem jak.
Ja tak jakoś...
Ja najpierw nie wiem. Mi się podoba moje imię, nie wiem, ale jakoś tak...
Pa, dziewczyny.
O nie.
A ja też lubię tego mruczka.
Tylko mister Mru... Ale patrzcie, ten mister Mruczek ma taki ładny dom, taki jak twój, Kuksi, tymczasem mój dom. <laughs>
Chcę zobaczyć.
Okej, Szyszka, pamiętaj, że to się nagrywa, <laughs> więc...
Co?
O kur, co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam?
Co ty zrobiłeś?
Polubiłam? Polubiłam? Nie? Poczekaj, pokażę ci. Polubiłam i u mnie ma jedno serduszko, a teraz dwa. I jakby było trzydzieści albo pięćdziesiąt ileś.
No bo ja polubiłam.
Ona też ma Ice Cave. On albo ona.
Czekaj, jak to tam wygląda.
Ona coś pisze.
Skąd wiesz, że nie on?
Albo on. Żyjesz?
Kto?
Nie wiem. Nie wiem, nikt.
Nie wiem.
W sumie.
Ja tak teraz nie wiem, czy...
Czy, czy to jest nadal nagrywane?
Co jeszcze?
Czy nie?
Ale o co chodzi? Nie wiem co jeszcze, bo ja nie jestem.
Chyba pytania próbuję zadać.
A, no to dawaj, dawaj, bo ja totalnie nie umiem, nie wiem. Kur, myślałam, że on ma podobny do mnie D N, ale bardzo podobny.
Ale fajne dywany.
Takie stylowe.
O, mój pokój.
Też mam stół taki.
Ja już się zadomowiłam.
<laughs> Ja też się...
Właśnie.
Ta, Szyszka, wprowadzamy się, nie?
<laughs> Tak.
Poczekaj, napiszę wprowadzamy się.
Dokładnie. Ja też miałam to napisać. Jakie meble jeszcze dać?
A skąd ja mam to wiedzieć?
Wprowadzamy się.
O, mam taki bajzel w tym moim, mojej jaskini.
Szyszka! Powiedziałam twoje imię, no znowu będę musiała cenzurować.
Ja, ja
Polecam się na przyszłość.
właśnie dlatego ja nie
Ej, Mariola.
no to.
Co? Znowu powiedziałaś moje imię. Nie, no to już nie jest moje imię.
Ale to jest moje imię.
<laughs>
Mariola. Mariola próbuje się wydostać z klatki.
Ja kurwa.
Mariola to mój królik.
Nie, bo to ja.
Co?
Moje imię.
Taka Mariolka. Tak fajnie to brzmi.
Dawajcie, robimy jakiś rytuał.
O, patrz, to jest mój pokój. Dobra, rytuał.
Moja koleżanka te przywołała duchy.
To on na dywanem.
Jej gitara spada ciągle i rzeczy z półek.
Nie umiem usiąść.
Rytuał napiszę.
No dawaj.
Ry, y, ty, u, ły, a, ły. Rytuał. Aha, dobra, tułał jakiś.
To mnie wywaliło z Messengera, z rozmowy.
Oj, niestety.
Albo mi się wydaje. Ogólnie ją wywaliło chyba.
Prawdopodobnie tak. Czekaj, muszę znicz napisać. To ja nie umiem znicza pisać.
Szyszka wywaliło.
Szyszka wywaliło. <laughs> Szyszka. X D.
Nie wiem. Nie wiem, w sumie możesz to zostawić, nie wycinać tego. Ale w sumie jak chcesz.
Ple- Plecy mnie bolą.
Mi tam obojętnie. Ej, czy mnie dobrze w ogóle słychać, czy mi się głośnik to zasłania?
Mam nadzieję, że dobrze, bo <laughs> tak jak gadam sama do siebie będzie na filmiku, nie? <laughs>
O, czekaj, to chyba wiem, jak to może działać.
Jej, Szyszka dołączył!
Sorry.
I D E
Ja napisałam na... Szyszka wywaliło.
P O L W A.
Yy, yy, Koksi.
Po, po pierwsze, przed chwilą powiedziałeś moje imię, po drugie przeklinałeś, cenzura będzie dwukrotna.
Wiem.
Mam nadzieję, że teraz będzie mnie lepiej słychać.
Koksi.
Co chcesz?
Tak zwany ser był.
Co był?
Ser.
A, no to dołączaj dawaj, bo ja idę po lwa. E, Milis, ty będziesz, ty będziesz musiała sama zostać z nim.
Nie mogę. Ej, nie mam.
A ja, ja wychodzę z tego domu.
Ale ja nie jestem w Japonii.
Wiesz, czy ta, mm, wiesz, Szyszka, że ja... Ra... Przepraszam, Jezu, ja to zacenzuruję. <laughs> Że ja z Milis chciałam ten, chciałam się połączyć, nie, ale się nie dało, bo byłam na serwerze e, Korei Północnej.
No.
I takie Korea Północna.
Ja przed chwilą byłam na serwerze Japonii.
Szkożerca dołącza do gry. Czekam, aż Mrymluczek coś napisze.
Chodźcie do mnie do domu.
Zaraz.
Dobra.
Patrzcie, która godzina.
Zobaczcie mój piękny dom.
Ja mogę...
Czy która godzina?
Dwudziesta?
Która? dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. A.
W, trzy, S, I, E.
Ser, poczekajcie.
Wcześniej, S, trzy, E. Wcześniej jeszcze. Jak dla nas to tak, ale nie chodzi mi o to.
A no to o co?
Sama nie wiem. A, o tej godzinie papież chyba zginął.
O nie, moje uszy.
Ja nie. O kur...
O nie, moje ucho.
Ja to na cały dom, ja to na cały dom powiedziałam, zabiją mnie za to.
Ej,
jedenaście minut trwa. Dobra, ja żegnam. Żegnamy, nie? No powiedzcie coś, pa!
A, y, mm,
No.
nała.
Dobra, my będziemy dalej grać, ale film na YouTubie się kończy. Żegnam.